Hej, witajcie, właściwie dobry wieczór. Jak Wam obiecałem, spotkamy się u mnie w tymczasowym miejscu zamieszkania, gdzie przebywam, przygotowując się do swojego pierwszego jutrzejszego startu. Mamy około 22 wieczorem. Ja kończę przygotować posiłki, oczywiście z moją żonką, która już tam sobie kima, także będziemy cicho. Ale chciałem Wam pokazać, jak to wygląda już zupełnie przed samym startem, gdzie można powiedzieć, no, kończę ładowanie, a zaczynam, czyli nabijanie węglowodanów, a gdy byliście u mnie w Gnieźnie, to pozbywałem się glikogenu, także zupełna odwrotność, zupełna jazda. Dla Was to wiadomo, może się wydawać trochę dziwne, że raz tak, raz tak, pewna skrajność, ale właśnie taka skrajność, szokowanie organizmu z pełną kontrolą wpływa na to, że zmiany, które mamy na nim wywrzeć, zachodzą tak, jak to ma mieć miejsce. Jeżeli chodzi o posiłki i ładowanie, miało to miejsce wczoraj i dzisiaj. Korzystałem z moich ulubionych węglowodanów, czyli batatów, czyli tego, co spożywałem dotychczas. Był też brązowy ryż, czyli indeks dość niski. Chodziło o to, żeby ładowanie przebiegało wolno. Jadłem około co 2 godziny. Było to 300 gram batatu lub 100 gram ryżu. Do tego źródło białka 150 gram wołowiny. Kurczaka nie jadłem. Z wyjątkiem wieczornego ostatniego posiłku, gdzie były to białka, jaj i również bataty. Troszkę wyższego indeksu było w postaci co drugi posiłek połówka banana lub w pozostałych posiłkach z 50 gram ananasa. To były takie właśnie wyższe cukry. Banany bardzo odpowiadają ze względu na potas, który zawierają, bo dobrze wpływa później na to, jak moje mięśnie reagują na skutek odwodnienia, zamierzonego odwodnienia organizmu. Jeśli chodzi o posiłek ostatni, to się Wam troszkę pochwalę. On właśnie będzie miał miejsce za chwilę. Tak to w ogóle wygląda, czyli nie wygląda, ale to są białka jaj zmiksowane razem z batatami w formie omleta. Taka wersja przyjemniejsza, może można powiedzieć alternatywa do takiego jedzenia osobno białek czy osobno pokrojonych, ugotowanych batatów. Tak sobie staram urozmaicać, może nie tylko ja, a catering dietetyczny, który właśnie wyposażył mnie częściowo w posiłki. Korzystam cały czas z ich pomocy. White Taste z Gniezna, bardzo gorąco polecam, jakby ktoś był głodny albo był w ogóle w Gnieźnie, niech da znać, na pewno pomogę mu tam coś wybrać. Także to jest na pewno, jeżeli chodzi o taką szybką pomoc. A o pomoc mojej żony to już wspomniałem, ona już tam sobie śpi, ale ugotowała mi posiłki na późniejsze już czasy. Jest wołowina, Jest brązowy ryż, banany sobie leżą, wiadomo, od razu do spożycia. Tam są jeszcze bułeczki, nie dla mnie, ale dla mojego syna, który będzie sobie jutro na śniadanko jadł. Jest ananas prawdziwy, nie w żadnym syropie, nie z puszki. Także to są węglowodany takie szybsze, o których Wam wspomniałem. Była woda, woda się skończyła. Właśnie przestałem pić. Nie będę już w ogóle pił do startu. Będę pił po około 100 ml wody. Dwie takie pory, trzy w ciągu dnia będą, także zupełnie nie rezygnuję z wody. Sól, jeżeli chodzi o sól, soliłem do dnia dzisiejszego. Były to 3 gramy. Może dla wielu się wydawać aż, a dla mnie tylko, bo z 12 gram soli zszedłem aż do 3 gramów. Także soliłem dość dużo i w ogóle soliłem, jak większość ludzi w ogóle nie stosuje już soli przed startem, dość wcześnie obcinając. Ja jutro dopiero nie będę solił, także jest troszkę może inaczej, jak w przypadku innych zawodników. Teraz co tam jeszcze mogę Wam dodać, jeżeli chodzi o dietę. Jeżeli chodzi o suplementację, to właściwie ograniczyłem się do aminokwasów i do kwasu alfa-liponowego 3 razy dziennie. To są moje takie jedyne suplementy, które teraz stosowałem w tych ostatnich 2 dniach. Także organizm sobie, myślę, poradzi, tylko wykorzystując to, co mu dostarczam w naturalnym pożywieniu. Także to jest to, co musi mi dać przetrwać.